Plagiat, a inspiracja i wszystko jest jasne. Szanowni Państwo, i przed nami ostatni wykład. No, ostatni będą pierwszymi, jak to mówią, mam najwięcej czasu do piętnastej. No więc pozwolę sobie w wielkim skrócie, bo z tego co widzę, czasu rzeczywiście zostało bardzo mało. Proszę Państwa, inkulturacja cudzoziemców w Rzeczpospolitej Stanisławowskiej, czyli w okresie tysiąc siedemset sześćdziesiąt cztery do tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt pięć. Dlaczego problematyka inkulturacji cudzoziemców w tym momencie jest dla mnie istotna? Otóż, proszę Państwa, cudzoziemcy nie byli niczym nowym w Rzeczypospolitej. Ich obecność była zjawiskiem spotykanym i to na, na, że tak powiem, wręcz masową skalę w wcześniejszych okresach, za wcześniejszych monarchów. Natomiast właśnie za ostatniego króla Rzeczypospolitej Obojga Narodów ta obecność cudzoziemców zyskała szczególny, no nazwijmy to, rozgłos. Zyskała rozgłos prawdopodobnie również ze względu na fakt no, pewnego umasowienia, bo nie da się ukryć, że w tym okresie rzeczywiście była to duża fala napływu cudzoziemców. Ale podejrzewam, że nie to było, jest tym czynnikiem sprawczym owego zainteresowania u historyków, jak i również u współczesnych, bo już tym problemem i te, o tym problemie mówiło się w okresie panowania Stanisława Augusta. Dlaczego, dlaczego to tak, tak to jest podnoszone? Otóż, proszę Państwa, ci cudzoziemcy byli wprzęgnięci przez środowiska reformatorskie, mówiąc najogólniej, w proces reformy państwa, w proces modernizacji, w proces unowocześnienia państwa. W zderzeniu, prawda, kultury zastanej, kultury sarmackiej z tą, którą zaczęto promować, oczywiście rodzi się konflikt. Na kanwie tego konfliktu no właśnie powstają pytania, jaka jest rzeczywista rola tychże cudzoziemców. Niosą nam dobro, czy niosą nam nowość, która dobrem przecież niekoniecznie musi być. I ta sama postawa, proszę Państwa, u historyków, w szczególności w dziewiętnastym wieku, kiedy Rzeczywiście szukano, no, można powiedzieć, kozłów ofiarnych, jeżeli chodzi o wytłumaczenie zjawiska upadku państwa. Bo zwróćmy uwagę, że no, mamy zjawisko dość, dość ciekawe, prawda? Na fali wielkich reform dochodzi do upadku, całkowitego upadku państwa. I tutaj szukanie odpowiedzialnych, prawda, z jednej strony zadaniem oczywistym dla współczesnych, czy też którzy no już oczywiście przeszedłszy przez ten upadek po tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym piątym roku, bardzo wyraźnie zaczęli podnosić sprawę, problem, kto za to jest odpowiedzialny. Odpowiedzialnym był oczywiście bardzo często król, tak to było traktowane, natomiast drugim odpowiedzialnym, no właśnie, owo środowisko, środowisko cudzoziemców. Więc, proszę Państwa, już w tamtym okresie pojawia się taka, bym powiedział, swoista dychotomia ocen, prawda? Dla jednych są to ludzie bardzo pozytywnie postrzegani, nośnicy idei oświecenia, ci, którzy mieli przyczynić się do naprawy państwa i jego no, trwania, rozwoju. Natomiast z drugiej strony pojawiają się opinie, że to były niebieskie ptaki, które przybywały po to, żeby korzystać, prawda, i korzyści zabierać ze sobą, wracając do macierzystego kraju. Żeby, proszę Państwa, nie pozostawać tutaj gołosłownym, ja przytoczę wypowiedź jednego z historyków z końca dziewiętnastego wieku, Walery Przybyszewski, tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty dziewiąty rok, opublikował następującą opinię. Cudzoziemcy dotąd potulni i skromni, dotąd, czyli, czyli przed okresem stanisławowskim, teraz stanowią potęgę opartą na kapitale, obojętni na sprawy krajowe, potęgę zresztą wrogą, z którą się trzeba liczyć. Stanisław August, marząc o ucywilizowaniu Polski według swego widzimisię, chętnie przyjmował cudzoziemców, dopomagał im w sprowadzaniu, yy, dopomagał im, sprowadzał ich umyślnie. Niewiele tem pomógł, ale dużo zaszkodził. Nadszedł już teraz taki czas, w którym Rzeczpospolita albo wcale, albo z niezmiernie małym wyjątkiem zdolną była do asymilowania obcych pierwiastków. Czuć już było zbliżający się upadek i każdy awanturnik, zabrawszy nieco grosza, uciekał, jeśli mógł, by nie być na pogrzebie lub nie runąć w gruzach padającego olbrzyma. Wprawdzie zbiega się ich teraz moc do Warszawy, ale na krótko, by nałowiwszy ryb w mętnej wodzie, uciekać co szybko.
Upływa parę dziesięcioleci, ale jeszcze w okresie przed drugą wojną światową Stanisław Łoza, zbierając informacje o cudzoziemcach obecnych w Polsce, tutaj dodam, proszę Państwa, cudzoziemcy dla mnie to ci, którzy w pierwszym pokoleniu przybyli. Ja nie mówię, ja nie odnoszę się w tym wywodzie do tych, którzy z pokolenia na pokolenie już tutaj mieszkają, bo owszem, to są rodziny pochodzenia cudzoziemskiego, ale nie można mówić o cudzoziemców w, w takim wymiarze. I proszę Państwa, pisząc no, monumentalne dzieło Rodziny Polskie pochodzenia cudzoziemskiego osiadłe w Warszawie i okolicach. To już sam tytuł Państwo słyszycie, prawda, że Łoza dochodzi, przedstawiając biogramy czy, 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 czy historię tych rodzin, prawda, dochodzi do wniosku, że nastąpiła pełna socjalizacja tychże cudzoziemców w środowisku polskim. Oni się tutaj zadomowili, osiedli i czuli się bez mała Polakami. I to byłoby w, w tym momencie takie wyidealizowanie tego problemu, prawda? Stuprocentowa y, inkulturacja. Czy tak rzeczywiście, proszę Państwa, można potraktować to zjawisko, prawda? Tak jak y, Przybyszewski, czy tak jak Łoza, to są takie, bym powiedział, dwa skrajnie spolaryzowane y, stanowiska w stosunku do y, owego problemu badawczego, jakim jest owa, owa tutaj inkulturacja. Proszę Państwa, żeby mówić dalej o tym zjawisku, trzeba sobie też uświadomić, czymże tak na dobrą sprawę jest y, inkulturacja. Proszę Państwa, to jest pewien proces transformacji własnej kultury poprzez przyjęcie cech kultury zastanej. Ci cudzoziemcy, przybywając do, do Rzeczpospolitej Obojga Narodów, nieśli ze sobą pewne wartości wyniesione z tej kultury, w której wzrastali lub przez które przechodzili, bo niekoniecznie musi być to jedna kultura. Przybywając teraz do Rzeczpospolitej, zastawali coś innego, a niewątpliwie zastawali coś innego. I teraz pytanie, jak oni z tą zastaną kulturą będą próbowali się zmierzyć. Uleganie wpływom tej zastanej kultury. Oczywiście, proszę Państwa, no, błędem byłoby przyjmowanie, że recypowali ją w stu procentach, że byli bezkrytyczni. Lub też błędem byłoby, proszę Państwa, że twierdzenie, że w ogóle jej nie przyjmowali.
Oddziaływanie kultur odbywa się świadomie, ale też i odbywa się poza naszą świadomością, mimo naszej woli. Więc niewątpliwie tutaj ten wpływ w obie strony i środowiska rodzimego polskiego, i środowiska cudzoziemców, przybyszów, nawzajem się, nawzajem się mieszał. Natomiast no, oczywiście pytanie jest o pewną skuteczność, tę skuteczność, która, która nas interesuje, czyli prowadzącą w kierunku tej socjalizacji, tego wnikania cudzoziemców w kulturę polską, przyjmowania jej do ewentualnie jej ubogacania. Jeżeli, proszę Państwa, mówimy o przenikaniu się kultur, no to trzeba też jeszcze powiedzieć o pewnej nadrzędności jednej kultury w stosunku do drugiej. One nie są nigdy równe sobie, prawda? Pewną prawidłowością jest, że to kultura tak zwana wyższa wypiera tę kulturę niższą. No i tu pojawia się w związku z tą prawidłowością kolejny, że tak powiem, próg, kolejny problem badawczy, który trzeba w tym procesie jak najbardziej uwzględnić. Kultura wyższa, kultura niższa. Proszę Państwa, przybysze to przede wszystkim przybysze z Zachodu. Dziś dla nas cały czas jest jakiś taki kompleks Zachodu, prawda, kultury Zachodu. Ale miejmy świadomość, że ten kompleks, a może inaczej, nie kompleks, to ta świadomość wyższości kultury Zachodu w stosunku do kultury Wschodu tkwiła w cudzoziemcach. Więc ci cudzoziemcy, przybywając do Rzeczpospolitej, mieli świadomość swojej wyższości kulturowej. Czy to pomaga, ta świadomość przyjmowania i wchodzenia w tę kulturę niższą, która ich otacza? Bo prawda, to są mimo tej dużej fali napływu cudzoziemców jednak jednostki, które wtapiają się w coś znacznie większego, w coś znacznie szerszego. Z drugiej strony, proszę Państwa, zwróćmy uwagę, że przybywają do społeczeństwa, które jest zdominowane przez społeczeństwo szlacheckie. A toż społeczeństwo szlacheckie, owszem, ono w okresie stanisławowskim ulega olbrzymiej transformacji, ale jest społeczeństwem sarmackim. I teraz, no, czymże jest sarmatyzm? To jest przekonanie o wielkości własnej kultury. I teraz zwróćmy uwagę, mamy zderzenie dwóch, że tak powiem, mniemań o własnych wielkościach. Tychże przybyszów z zachodu i tychże, przy, tychże autochtonów sarmatów. Jak w takim zderzeniu zachowa się, że tak powiem, no właśnie ta, jak, jak będzie się charakteryzowało to zjawisko przenikania, recypowania jednej kultury przez drugą, ubogacania jednej kultury przez drugą.
Proszę Państwa, czternasta. To maleńki tylko zarys problemów. Tych problemów jest więcej, proszę Państwa, bo można byłoby tutaj powiedzieć chociażby o kwestii, czy masowość napływu cudzoziemców sprzyjała, czy nie sprzyjała inkulturacji tychże cudzoziemców. Czy mecenat tak zwany artystyczny, ale też i mecenat polegający na przyjmowaniu przez środowiska arystokratyczne cudzoziemców sprzyjał ich inkulturacji, czy ich ograniczał, bo zamykał ich w enklawach swoistych. Czy to, że jako naród byliśmy narodem, który znał języki i że znajomość między innymi francuskiego w społeczeństwie polskim była na tyle duża, że umożliwiało cudzoziemcom nieuczenie się języka polskiego. Czy to było zjawisko w kontekście inkulturacji pozytywne czy negatywne? Czy kwestia, proszę Państwa, kosmopolityzmu, który się szerzy w tym czasie, bardzo mocno, przede wszystkim w środowiskach elit arystokratycznych, czy to zjawisko wspomagało, czy nie wspomagało inkulturację? I jeszcze jeden problem, proszę Państwa. U zarania panowania Stanisława Augusta podjęto, wypowiedziano walkę sarmatyzmowi, ale sarmatyzmowi w tym negatywnym znaczeniu, czyli tego zapatrzenia się w wolności własne kosztem dobra wspólnego, jakim jest Rzeczpospolita. Więc poniekąd ze strony głównego ośrodka zmian, modernizacji państwa, ośrodka dworskiego, wychodzi hasło: sarmatyzm, kultura sarmacka jest tą y, gorszą, na którą my musimy nanieść tę lepszą. Takie podejście do sarmatyzmu nie mogło ujść uwadze cudzoziemców przybywających do Polski. Tym bardziej, że oni byli wtłaczani właśnie w to dzieło reformy. Czy oni w, przy takim podejściu do lokalnej kultury byli otwarci na jej recypowanie? Oto pytania. Dziękuję Państwu bardzo.